Hej, cześć! No ja z tej strony, witam was wszystkich serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu najlepszych modów do wszystkich Total Warów. No i dzisiaj jest taka oto perełeczka, czyli Total War Rome jeden Complete Conversion od niejakiego Codiego trzydzieści osiem. No i w skrócie jest to modyfikacja, która przenosi nam zawartość z Roma jeden na silnik Roma dwa. Myślę, że jest to świetna produkcja dla fanatyków tejże trzeciej odsłony gry od Creative Assembly. Zatem tak, generalnie modyfikacja ma kilka miesięcy, więc nie oczekujcie tutaj jakichś póki co rewelacji, szałów i tak dalej, bo jest ona cały czas w fazie tworzenia. Natomiast to, co już zostało dokonane, jest warte przedstawienia. Zatem, po pierwsze, jak już słyszycie, mamy muzyczkę z Roma jedyneczki, przepiękną muzyczkę. Szkoda, że nie ma tutaj ekranu menu, podobnego jak z Rome jeden, ale myślę, że ten też jest naprawdę bardzo ładny i raczej pasuje do tychże reali. Więc tak, z góry powiem, że nie są wymagane żadne D L C do tego, aby tego moda odpalić. Z tego co wiem, to powinny wszystkie frakcje działać również bez D L C z frakcjami. Ciężko mi jest to powiedzieć, bo mam wszystkie D L C, zatem wszystkie te D L C oczywiście z paczkami frakcji, więc nie mam jak tego porównać. Natomiast wszystko to zostało dostosowane, dopasowane do tego, aby było tak samo jak w Rome jeden. Począwszy od ułożenia miast względem położenia tak jak było w pierwszej części. Po drugie, ciekawa mechanika. Otóż, jak wiecie, od ogólnie do Medievala dwa było coś takiego, że wiele miast było buntowniczych, niezamieszkanych. Niestety do nowszych Total Warów nie da się czegoś takiego wprowadzić, więc twórca sprytnie pomyślał, że zrobi coś takiego, iż te miasta takie mniej kluczowe są na zasadzie jakby buntowników. Otóż pozmieniał im nazwy i sprawił, że one się w ogóle nie ruszają. Jakie mają armię, takie mają, stoją w miejscu, więc można mniej więcej poczuć taki klimat jak w dawniejszych Total Warach, czyli ten, wiecie, podbój na osadę buntownicze bez większego stresu, coś takiego swobodniejszego. No ale niestety nie dało się tych frakcji z dyplomacji wywalić, więc no, le- lepiej z nimi nie gadać, żeby niczego nie popsuć. Tak czy siak, ogólnie co do frakcji, to mamy wszystkie tutaj takie jak być powinny i jedną dodatkową, zaraz wam powiem którą, więc no oczywiście mamy Kartaginę podzieloną na rody, mamy teraz także bałkańskie plemiona, Tracja, Dak-, Dacja, Seleucydzi, Egipt, Macedonia, no i Baktria. Baktrii nie było grywalnej, z tego co wiem, w Romie jeden, bo tutaj była partia na jej miejscu. No i Baktria jako jedyna dostała własne jednostki, bo wszystkie inne są na ten moment wzięte z podstawowego Romka dwa, dlatego że to wymaga wiele pracy i najpewniej już to jest stworzone, ale jeszcze nie zostało to zaimplementowane. No tyle, że wyjątkiem jest tutaj Baktria, która ma naprawdę zarąbiście te jednostki wykonane, potem wam je pokażę. Następnie mamy Rzym, czyli House, dom, dynastia z tego Scypii, Brutusa, rodu, w sensie, że ród Brutusa, Julii oraz Scypiona, coś takiego. No i co najważniejsze, jak już tutaj widzicie, mamy S P Q R, który rządzi w Rzymie i od tego też Senatu wszystkie nasze frakcje są zależne, co daje niezwykły klimat. Nie spodziewajcie się, że są póki co jakieś mechaniki, skrypty i tak dalej, żeby to tak działało poza zwykłym, zwykłym namiestnictwem nad pozostałymi, ale to też mówię, w przyszłości możemy się czegoś takiego spodziewać. Następnie wschodnie państwa, czyli Numidia, Partia, Armenia i Pont. Wydaje mi się, że Partia, nie wiecie co, możliwe, że tutaj to jest nie do końca zgodny ten obrazek z faktycznym położeniem frakcji, bo mi się wydaje, że Partia była dużo większa w Rome jeden, nie pamiętam, ja w Roma jeden nigdy nie grałem, tyle że oglądałem. Jest oczywiście też słynna Galia z tym dziczkiem na logo. Mamy Bryt-, Brytanię, Germanię z toporem obusiecznym. Dalej mamy państwa greckie, czyli nie ma już podziału na tam Sparta, Ateny, Epir i tak dalej. Mamy tylko i wyłącznie The Greek States. Oczywiście gra jest po angielsku, bo mod nie jest przetłumaczony. No i jeszcze Scytów, więc tak, ja odpalę sobie na przykładzie faktycznie chyba, nie wiem czy właśnie nie tej nie tej partii, aby się upewnić, jak to tam wyglądało, bo aż mnie to ciekawi. Z góry mówię, że trzeba raczej grać na poziomie trudności bardzo wysokim, bo pod ten poziom została modyfikacja stworzona. Podobno legendarny jest prostszy od tego, więc no lepiej jest grać tak, a nie oszukiwać. No i e, co do ogólnie tych osad buntowniczych, to one mają coś takiego, że każda z nich ma minus dwieście relacji ze wszystkimi innymi, więc są to frakcje jakby wyjęte z gry, one w ogóle się nie ruszają, są całkowicie bierne, pozostają w swoich osadach broniąc je, ale też nie mogą się jakby powiększyć liczebnie, czyli nie werbują armii, co jest super sprawą naprawdę, bo nie musimy się jakoś bardzo śpieszyć, aby je podbić w, z obawy na to, że się jeszcze bardziej mogą rozrosnąć. No i te jednostki to jeszcze tylko dopowiem, że wszystkie mają jakby statystyki też dopasowane do tych realiów z Roma jeden. Niestety jeszcze no, tych grafik własnych nie ma, ale statystyki działają troszkę inaczej i co najważniejsze, hoplici zostali co nieco, no tak jakby yy, nadszarpnięci, bo działają bardziej jak pikinierzy, tyle że są słabsi niż podstawowi pikinierzy, bo ta ich falanga jest gorsza yy, statystycznie, żeby nie byli tacy, wiecie, totalnie O P, nie wiadomo jacy. No i jeszcze mamy system czterech tur na rok, jedna tura na każdą porę roku. Tak jest chyba najlepiej w Total Warach, mi się wydaje, że taki system pasuje idealnie, bo i te postacie zbyt szybko nie giną. No i jeszcze mamy wszystkie pory roku do tak naprawdę poznania. No, no i to jest fajne, że wiecie, można sobie zaplanować kampanię, czy wyruszamy w zimę, czy akurat zimę u siebie przekoczujemy na własnych ziemiach. No i dobra, nie wiem, czy te cytaty są też wzięte z poprzedniej części.
Okej, widzę, że partia faktycznie jest, słuchajcie, troszkę inna niż na miniaturce, tak jak myślałem, czyli nie do końca się faktycznie odnosi do tego, co było tam pokazane z punktu widzenia wyboru frakcji, bo to, to też trzeba jakby dopasować te wszystkie jakby zdjęcia, więc tak, jak widzicie, mamy tutaj jakby buntowników, Persian Rebels i oni są tak zaprogramowani, że się nie ruszą, oni będą stali, będzie można ich zaatakować i to jest, myślę, że największym atutem tego moda, bo można się poczuć jak w starych Total Warach i ja powiem wam, że kiedyś bym chciał coś tutaj pokazać, no bo żadnych skryptów ten mod raczej nie ma, nie ma też żadnych nowych budynków, mniej więcej wszystko jest po staremu, ale bardzo, bardzo zmieniając ten klimat. Mogłem wam też pokazać, jak wygląda Rzym, ale w sumie no tak jak tam było akurat pokazane w przypadku Rzymu poprawnie. Mamy właśnie w Rzymie S P Q R, który rządzi pozostałymi trzema rodami. No i tak to wygląda. Szczerze mówiąc, troszkę żałuję, że po części żałuję, po części nie żałuję, że zeszli z tego Creative Assembly od tej zasady miast buntowniczych. Po pierwsze, dlaczego jest to generalnie minus, że od tego odeszli? No bo tak można było troszkę tak klimatycznie i spokojniej prowadzić kampanię, nie bardzo się napalając, bo było się świadomym, że raczej tutaj nic się złego nie stanie, jakieś wielkie armie z tych osad nie powstaną, ale to też ma swój minus taka opcja tych osad buntowniczych, bowiem dzięki temu, że już tego nie ma, są unikatowe frakcje najczęściej mające własne jednostki, więc jest większa różnorodność, ale czy to jest wymagane? Mi się wydaje, że ten dawny system był no nieco, nieco, nieco lepszy. No więc wyjdźmy sobie do już menu bezpośrednio. No i oczywiście pokażę wam te jednostki Baktrii, bo została wykonana naprawdę rewelacyjnie. No i cóż to jest, kurczę, za scena piękna. Dobra, nieważne, tak czy siak. Custom Battle. No i proszę bardzo, ja od początku wybiorę od nowa, żebyście widzieli. Mamy generała greckiego, mamy chłopów, to ich może nie pokażę, ale te jednostki piechoty może same te lepsze pokażę bez tych poborowych, bo one pewnie są, chociaż chyba one też są od nowa zrobione, więc sobie pokażę, bo twórca zaznaczył, że, że Baktria ma all custom units, zatem no warto wszystko to pokazać szczegółowo, szczególnie ta jazda katafrakci, powiem wam, że to jest po prostu no, cud grafiki, oni tak cudownie wyglądają, zaraz wam ich zaprezentuję. No i też mamy słoniki wojenne, zaś po drugiej stronie mogę wam pokazać, nie wiem, może Rzym, może... <laughs> Myślę, pokażę Rzym, chociaż wiecie co, raczej tak te jednostki, tak jak mówiłem, nie są zmieniane. Co najwyżej mogą mieć kolory nieco przemodelowane, tak aby pasowały do, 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 do poszczególnej frakcji, tak jak ona ma kolor swój własny na mapie kampanii, więc mamy do, do dyspozycji tylko dom Julii, pozostałych rzymskich rodów nie ma w bitwie, ale nie jest to żaden, żaden problem. Łyknę sobie wody, wasze zdróweczko.
Bardzo lubię tę muzyczkę z Roma jeden, jest niezwykle klimatyczna, jest taka inna, niekiedy spokojna, innym razem taka jakby agresywna się odpala, szczególnie kiedy są bitwy. W Rome dwa ona jest generalnie zbyt taka, taka inna troszkę, taka poważna. Tu jest taka, wiecie, te, te, ta muzyczka jest taka dawna, czy że to nie jest robione współcześnie. Czy no wiem, że to jest robione współcześnie, ale no ten wydźwięk jest nieco, ma inny odbiór i to się najbardziej w tym ceni. No i zresztą ta muzyka z Roma jeden jest legendarna, każdy chyba wie, szczególnie ta, ta z menu, to jest taka najbardziej znana ze wszystkich. No i bitwa o Aleksandrię. Dobra, więc tak, weźmy sobie wszystkie te jednostki na razie na jedno miejsce. Ustawmy, żeby było łatwiej pokazać. No i zacznijmy może od oddziału generalskiego, czyli od tej konnicy. Zwróćcie uwagę, jakie ładne mamy zdobienia na tarczach. Ja niezbyt mam pojęcie, czy one też były w podstawce. Ten ogólnie oddział raczej jest podobny, jak już to zaczerpnięty z tekstur z gry, bo tutaj mamy, zobaczcie, taki troszkę wygląd Spartan, po tych hełmach można wzorować, połączony z typowym wyborem, wyglądem innych greckich jednostek, ale co najważniejsze, to są ci katafrakci. No po prostu, słuchajcie, obłęd, istny obłęd, jeszcze mają kopisy tutaj greckie do walki w zwarciu. No, pancerze łuskowe, świetny wygląd, bardzo mi się podobają. Dobra, dalej mamy kompania kawalerii. Grecka jazda. Fajnie byli łucznicy jedni. O, i ten dowódca, patrzcie, indo-irańska konnica, czyli takie już zastępy perskie, nietypowo greckie. Rydwany, również dowodzone przez takich jakby tych katafraktów z wyglądu. Oddział konnych strzelców. To jest fajne, wiem, że Bakteria ma to normalnie takie jakby tutaj nie piórka, a jakby kwiatki, roślinki z tyłu, ale ten taki jeden oddział spieszonych łuczników, o właśnie chyba tych, to po prostu jest, jest totalny obłęd. Naprawdę super wyglądają. Ciężcy jeszcze oszczepnicy, czy też harcownicy. No i tak to po skrócie wygląda. Dobra, jeszcze wam ten Rzym tylko pokażę, żeby była pewność, że na pewno nie są zmienieni. No i proszę bardzo, jest to klasyczny oddział triarii, czyli podstawowych rzymskich włóczni. Dobra, ale już tutaj pokazywać tego nie będę, więc zobaczcie, jeszcze piękne mamy latarnię aleksandryjską. No i tak, jako że nie mam jakoś nie wiadomo jak wielu godzin w, Ro- w Roma dwa, grałem kilka kampanii, ale właśnie Baktrią chociażby nie grałem, więc też nie mam punktu odniesienia odnośnie wyglądu jednostek. Natomiast no mogę śmiało ocenić, że twórca tego moda ma ambitne plany i chce zrobić coś, na co wiele osób naprawdę czeka, bo no, Rome jeden cechuje się tym, że jest to Total War na starych jakby warunkach. No i tutaj jest, mamy jakby dwóch fanatyków. Jedni lubią te takie dawne rozwiązania, które się zakończyły w sumie to dopiero na Shogunie niektóre, mówię oczywiście o chociażby systemie werbunku jednostek, No i te nowe, które właśnie wyszły od Roma dwa, więc gry te się różnią kolosalnie, natomiast to jest takie fajne połączenie, jednocześnie nowe mechaniki, ale i dawny styl, dawny wygląd z Roma jeden, co sprawia, że opłaca się w tego moda zagrać. Więc link do moda macie w opisie, jest on dostępny oczywiście na Steamie, więc instalacja jest prosta, wystarczy tylko moda zasubskrybować i już proszę bardzo, możecie śmiało na nim grać, ale uczulam, żeby raczej innych modów, które coś zmieniają poza, no nie wiem, takimi rzeczami jak chociażby kamera, lepiej nie dogrywać, bo mogą powodować niepotrzebne crashe. Tak czy siak, dziękuję wam serdecznie za uwagę, zachęcam do oceny filmu oraz komentowania, no i jeszcze jakby ktoś chciał, to do zostawienia subskrypcji. Z mojej strony to byłoby na tyle, dziękuję serdecznie za uwagę, życzę miłego weekendu, hej popa i do następnego!